EnerSys dzisiaj dogoniony sensacyjnie przez Malkomet. Marion podrażniony. Mikołaj Drążek już sprawdzony. Teraz zobaczymy, jak będzie wyglądać sytuacja pod drugą z bramek. No tu nie musiał. Zamek na połowie rywala gracze Marionu ładnie teraz porozciągali defensywę EnerSys przeciwnika. A teraz rusza już w kierunku bramki Enersysu Dariusz Łoś. Bardzo ładna akcja Marionu kończy się uderzeniem Patryka Freja. Wiesław Ścieżka stał między słupkami tej drużyny. Dzisiaj zobaczymy, jak wypadnie Sebastian Walczak. No i ile będzie miał roboty. Na razie musi po piłkę sięgać do siatki, bo na listę strzelców wpisuje się Kolia Markow. Oczył sobie rywala. Próbuje ułożyć piłkę na lewej nodze. Kąt był dosyć ostry, ale mimo to Fabia trafia. No bo jeżeli EnerSys zdobywa gole, to zdobywa je właśnie ten zawodnik po każdym spotkaniu bez względu na wynik, bo oni po prostu każdemu się stawiają. Teraz z kolei musieli... Legierski układa piłkę na prawej nodze. Dobra interwencja na linii. Dobre teraz uderzenie Dariusza Łosia zawodnikowi Marionu. No i proszę bardzo. Niebywale konkretni na połowie rywala. Nie tym jednak razem teraz również zapomnieli o Legierskim, zapomnieli o Dariuszu Łosiu i ten brak koncentracji, który zapanował. Ale w prosty sposób przejęli piłkę gracze Enersysu. Ireneusz Fabia w swoim stylu obrócił się z piłką, oddał strzał i doprowadza do remisu. No niesamowity jest ten gość. Moment wyglądało tak, jakby Marion atakował nie tą bramkę, co trzeba. Enersysu. Znowu spędzamy więcej czasu na połowie Enersysu. Znowu EnerSys musi gonić wynik, ale Marion ma prowadzenie. Najważniejsze dla tej ekipy to by zdobyć komplet punktów i uzupełnić swój dorobek. Na razie są na dobrej drodze. Znowu Legierski. Gracze Enersysu skutecznie odpowiadali. I to nie jest łatwy mecz dla ekipy w czarnych strojach. Teraz Kolia wydaje się, że to nie było jego ostatnie słowo, no bo teraz zdołał dojść do pozycji strzałowej, ale po tej niewykorzystanej przez niego sytuacji Ireneusz Fabia.
Markow.
Tym razem nieudana była to próba. Nieudana. Traci teraz jednak piłkę Mateusz Pietrusiak. Jest okazja na gola dla Enersysu. Jest gol i tym razem na listę strzelców wpisał się Dariusz Bugno. Zwiastować emocje w meczu, który zaczął nam się nieco jednostronnie układać. A Dariusz Łoś podwyższa prowadzenie Marionu. Rzut rożny wykonał Jakub. Ale to mogło być...
Próbuje przedrzeć się do przodu EnerSys i proszę bardzo, zatrudniony teraz Mikołaj Drążek przez Wanzela. To jeszcze nie koniec, jeszcze był Ireneusz Fabia. Możliwości do tego, by oddać strzał. Teraz jednak kontruje Marion. Świetnie wyszedł z bramki Sebastian Walczak. Jeszcze nie koniec problemów Enersysu, jeszcze była Kolia Markow mógł wpisać się na listę strzelców również przed momentem. W bramce stąd widać, że zostawili go sporo gracze Enersysu i próbował z tego skorzystać. Od rzutu wolnego pośredniego w koszulce. A teraz z dystansu zaskakuje Mikołaja Drążka. Marion nie chce jednak wypuścić punktów z rąk. Marion kontruje tyle, że Malkometu, później Davisa, czy i teraz będzie podobnie? No mógł zwiększyć. Fabia uderza sam po ziemi. Obok. A na pewno gola nie może stracić. Tymczasem Dariusz Łoś rusza kontra Enersysu. Jest szansa na to, by złapać kontakt z przeciwnikiem. Ireneusz Fabia. Ależ nadziewają się teraz na te kontry gracze Marionu. Ireneusz Fabia tym razem kończy akcję swojego zespołu sam. Czy w czerwonych strojach na to, że uda się sięgnąć po punkty w starciu z Marionem, ale Marion staje teraz przed kapitalną okazją na to, by postawić tu kropkę nad i. Nie tym razem, choć jeszcze Kolia Markow do Legierskiego. Legierski uderza, broni to Sebastian Walczak, poprawka Łosia, ciągle bronią się gracze Enersysu. Syrena końcowa wybrzmiała, wybronili się w tej sytuacji, ale nie wybronili się przed czwartą z rzędu porażką piłkarze Enersysu. Mimo to znowu brawa dla nich, brawa jednak przede wszystkim dla Marionu. Zwyciężają 6-5. Co za emocje dzisiaj w zimowej lidze biznesu, co mecz to emocje do końca, ale wy tych emocji akurat mogliście uniknąć.
No tak, dzisiaj faktycznie zrobiliśmy sobie niepotrzebną nerwówkę pod koniec meczu. Głupio stracone bramki, dużo niewykorzystanych takich własnych sytuacji, które trochę się ciągną od paru meczy za nami, że tych sytuacji nie wykorzystujemy, no ale dobrze, dzisiaj więcej strzeliliśmy niż straciliśmy i to się liczy, oby tak dalej, żebyśmy lecieli do przodu z tymi meczami.
No tak, dla was chyba te 3 punkty najcenniejsze, dlatego że podejrzewam, że jesteście jedną z tych drużyn najbardziej zawiedzionych własnym dorobkiem.
Tak, zdecydowanie. No, nie spodziewaliśmy się, że tak się to potoczy na tej hali, ale faktycznie tutaj sytuacja trochę się pokomplikowała. Pierwsze mecze odpuściliśmy, też nie mieliśmy wcześniej żadnych treningów na hali. Teraz dopiero wchodzimy w ten rytm taki halówkowy. No i już powoli się zgrywamy, troszkę to lepiej wygląda, ale tak jak mówię, no musimy popracować nad skutecznością, no i przede wszystkim, żeby tych bramek mniej tracić.
Walka o jak najlepszą pozycję przed playoffami trwa, bo gęsto w tej waszej tabeli, jeśli chodzi o jej środek, za Davisem cały peleton się ustawił.
<laughs> Zgadza się, tutaj jak widać u nas w grupie każdy walczy o to, żeby zdobyć jak najlepszą pozycję. No i to też jest fajne, tak? Widać, że ten poziom jest w miarę wyrównany, że nikt nie odpuszcza, każda drużyna daje z siebie wszystko. No i o to w tym chodzi, mi się wydaje, tylko tak jak mówię, no tutaj my musimy się skupić na sobie, nie na przeciwnikach, bo jeżeli będziemy patrzeć na przeciwników, nie na siebie, no to właśnie to później może się na nas negatywnie odbić.
No to zobaczymy, czy Marion jak jego koszulki będzie takim czarnym koniem po tym słabszym początku. Na razie dzięki i gratulacje za dziś.
Dzięki, dzięki bardzo.